Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj postanowiłam nakręcić taki nietypowy filmik, to znaczy typowy, bo oczywiście perfumowy, ale nietypowy, bo okazjonalny. Wiadomo, że zbliża się Święto Wszystkich Świętych, a my pachniemy zawsze, ale najważniejsze, że pachniemy odpowiednio do okazji, więc dzisiaj takie perfumy, które mnie kojarzą się z tym świętem i które uważam, że bardzo dobrze sprawdziłyby się na dzień pierwszego listopada. Jak wybierałam te perfumy, to stwierdziłam, że oprócz jednego zapachu wszystkie mają jeden wspólny mianownik. Uspokajają mnie. Dają mi pewnego rodzaju wyciszenie, bo też takie jest dla mnie to święto. pierwszego listopada jest to dzień, w którym ja się troszkę zatrzymuję. Jest to dla mnie święto zadumy, takie, w którym wspominam moich bliskich, których już z nami nie ma. Nie wyobrażam sobie na cmentarzu pachnieć krzykliwie, bardzo słodko albo wyzywająco, ale to oczywiście ja. Więc wybrałam kilka takich zapachów, o których chcę Wam powiedzieć, a które wydaje mi się pasują do tej okazji. Pierwsze perfumy, które od razu mi się nasunęły, gdy sobie pomyślałam o Święcie Wszystkich Świętych, to jest Satin od Lalique. Perfumy z roku dwa tysiące trzynastego, autorka Nathalie Lorson. Samo nazwisko już mówi o tym, że będzie to zapach klasa. Jakie ma nutki? Bez okularów nie ma szans. Mamy w składzie heliotrop, gardenię i jaśmin, fasolkę tonkę, wanilię i różowy pieprz, drzewo sandałowe, paczulę i wetywerię. Ja najbardziej wyczuwam tutaj oczywiście heliotrop, odrobinkę fasolki tonki, wanilię, ale w takim niesłodkim wydaniu i paczulę. I kiedy pierwszy raz powąchałam ten zapach, to sobie pomyślałam, że on jest dużo starszy. Kojarzył mi się z takimi zapachami z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i tak naprawdę to się zdziwiłam, że to jest zapach z dwa tysiące trzynastego roku, bo on ma w sobie coś takiego niewspółczesnego. E, taką nutkę troszkę retro. A może po prostu klasę? Może tak powinnam powiedzieć? Klasę, czyli coś, czego niektórym teraźniejszym zapachom brakuje. I mówimy to o różnych perfumach w gronie perfumomaniaczek, że współczesne perfumy nie mają już tego czegoś, czym się zachwycamy. A jaki jest satin? Satin jest taki, jak się nazywa. Satynowy. Jest delikatny, otulający, pudrowo-waniliowy, ale ta wanilia nie jest słodka. Tutaj słodyczy dodaje fasolka tonka, natomiast wanilia jest budyniowa i kojarzy mi się rzeczywiście z waniliowym budyniem, ale z takim, jak ja robię.
Cóż to za budyń, który robię sobie sama? Taki bez cukru. Kupuję budyń bez cukru i jem go bez cukru. Ewentualnie poleję sobie odrobiną soku malinowego. Ale czuję waniliowy smak, a nie czuję słodyczy. I taki jest właśnie dla mnie Satin. Odrobina słodkości, która jest w tych perfumach, pochodzi od fasolki tonki, ale jest jej tyle, jakby ktoś odmierzył ziarenka cukru i nie dodał ani jednego za dużo, ani jednego za mało. Idealnie. Te perfumy to jest taki puchaty szalik, ale cienki. Otula, daje ciepło, ale nie przytłacza. I ma w sobie rodzaj jakiegoś takiego dziwnego spokoju. No tak przynajmniej brzmi na mojej skórze. Drugi zapach, który bardzo mi pasuje do Święta Wszystkich Świętych, to jest Nero Assoluto od Roberto Cavalli. Patrzę tak, czy paluchów nie widać. Jak widać, to moje nakremowane ręce, trudno. Zapach z dwa tysiące trzynastego roku, autorka to jest Louise Turner. Wiecie co, jak sobie wypisuję daty, to staram się teraz wypisywać również autorów zapachów, bo mam zamiar zrobić sobie takie zestawienie, których perfumiarzy mam w swojej kolekcji najwięcej. Nie wiem, kiedy to zrobię, ale plany są. Co ma w sobie Nero Assoluto? Ma orchideę i cytrusy, ma wanilię, ma heban i nuty drzewne. Ostatnio kupiła go sobie Monika Moczulska, pozdrowionka, i mówi, że pachnie jej ten zapach śliwką. Śliwki nie ma w składzie, ale ja wiem, o czym ona mówi. Mi się wydaje, że ta wanilia z orchideą i z tym drzewem hebanowym daje taki śliwkowy podton. I ja to czuję, wąchając te perfumy z korka. Natomiast jak mam je już naniesione na siebie, albo tutaj gdzieś mam na chusteczce, o, nanosiłam je kilka godzin temu, bo to jeszcze chusteczka z pracy, to już tego podtonu śliwkowego nie czuję. Tylko czuję właśnie orchideę, wanilię i nutki drzewne. Natomiast na dworze jeszcze czuć cytrusy. To jest taki zapach, który ma w sobie tyle spokoju. Ja już Wam kiedyś o tym mówiłam, że jak noszę te perfumy, to jakby się świat zatrzymał. Jestem tylko ja, moje myśli, relaks i ładny zapach. I bardzo lubię je nosić do pracy. Dzisiaj nawet oglądałam filmik Justyny, pozdrawiam Cię, Justyna, i ona też miała go w ulubieńcach września. I też to jest mój wrześniowy ulubieniec, pośród wielu innych oczywiście. A lubię je nosić też dlatego, bo to są perfumy, które mają taki efekt, jaki uwielbiam, czyli znikają, a jak gdzieś zaczynam się ruszać, ruszę ręką, czy pokręcę głową i włosy mi się ruszają, to ten zapach przypomina mi, że ze mną jest.
Otulający, uspokajający, bardzo przyjemny, odrobinkę zmysłowy, ale spokojny. I kolejne perfumy, których chętnie używam i bardzo kojarzą mi się z jesienią i zimą i myślę, żeby się nadawały na wyjście pierwszego listopada. To jest Elie Saab Le Parfum L'Eau Couture. Ostatnio Lavandin do mnie pisała pod moim filmikiem właśnie o tych perfumach. Dlaczego nie pojawiają się w moich filmach? Czyżbym ich nie lubiła? Odpisałam jej, że je uwielbiam. Ale niestety wiosną i latem siedzą w pace. Dostały wyrok. Za co? Za to, że bardzo kojarzą mi się jednak z tymi zimnymi dniami, bo wtedy pachną na mnie najładniej. Jest to zapach z dwa tysiące czternastego roku. Autorem jest oczywiście Francis Kurkdjian, jak całej linii Le Parfum. A mamy w nutkach kalabryjską bergamotkę, magnolię, kwiat pomarańczy, jak w całej linii Le Parfum, <laughs> zielony migdał i wanilię. Bardzo lubię te perfumy. Mam je jeszcze naniesione na rękę, bo sobie naniosłam w pracy. Słuchajcie, to jest tak piękny zapach. Dla mnie oczywiście. Piękny kwiat pomarańczy i ta nuta zielonego migdała, która dodaje kremowości, ale i takiej świeżości. Dojrzałe migdały nie robią takiego efektu. Raczej robią zapach takim troszkę ciężkim, czasem orzechowym. Natomiast zielony migdał to jest taka kremowość i świeżość. I też są to perfumy, które bardzo mocno kojarzą mi się ze sweterkiem. I w sumie mogłam je ująć w tagu u Anecznika, ale Mon Guerlain zwyciężył. Mam oczywiście zapasową flaszeczkę jakby co, bo przecież zapach ten jest wycofany, wiemy wszyscy. Chodzi o ten składnik. Ale jeszcze mam, bardzo chętnie będę używać. No i uważam, że nadaje się na Wszystkich Świętych. Jeśli jesteśmy przy zapachach od Francisa Kurkdjiana, to kolejnym zapachem chyba Was zaskoczę, bo to będzie Nina Ricci Rose Extase. Zapach z dwa tysiące siedemnastego roku, mający następujące nuty. Czerwone jagody, róża, malina, wanilia, piżmo i drzewo bursztynowe. I na początku ten zapach jest bardzo słodki. Jest mocno malinowy i te czerwone jagody jeszcze mocniej wysładzają ten zapach. I czuć bardzo mocno wanilię. Natomiast jak ta pierwsza faza przeminie, to zostaje zapach cudownie różany z odrobinką wanilii i z nutą bursztynowego drzewa, czyli żywicy bursztynowej. I on pachnie tak tylko i wyłącznie jesienią i zimą, bo latem, latem jest słodko-owocowo-różany. I gdybym miała użyć tych perfum na pierwszego listopada, to użyłabym ich kilka godzin wcześniej, żeby te pierwsze nuty przeminęły i została tylko ta przyjemna różano-bursztynowa baza.
Kolejny zapach, który mi przychodzi do głowy, tutaj mam odleweczkę, to jest Just Cavalli od Roberto Cavalli. E, odlewkę mam od Gosi, buziaczki Gosia. Zapach z dwa tysiące trzynastego roku. Stoją za nim Francis Pellegrin i Nathalie Lorson. Ma tylko trzy nuty. Neroli, gardenię tajtańską i drzewo różane. Ten zapach jest bardzo uniwersalny. Ja go lubię wtedy, kiedy jest ciepło, ale lubię go też, kiedy jest zimno. I chyba nawet bardziej lubię go wtedy, kiedy jest zimno, bo ten zapach jest wtedy głębszy. Mam wrażenie, że mocniej projektujący i dłużej utrzymujący się na skórze. E, a jest taki kwiatowy, odrobinkę cytrusowy. I coś takiego tam jeszcze jest, nie wiem, czy to do drzewo różane, co daje taki bardzo przyjemny, taki ciepły, otulający, ale jednocześnie taki mydełkowy podton. I spokojnie mogę sobie wyobrazić, że jestem w grubym płaszczu, otulona szalem i pachnę Just Cavalli od Roberto Cavalli. To jest też zapach, który pokazuje, że nie trzeba trzydziestu nut, żeby zrobić coś pięknego. Czasem minimalizm popłaca i z trzech nutek można wydobyć taki zapach, który spodoba się pewnie większości z nas. Ale testujcie, nie biorę odpowiedzialności. Ostatni zapach, który przyszedł mi do głowy, znalazł się tutaj bardziej ze względu na nazwę, niż ze względu na sam zapach. To będzie Happy Spirit od Chopard. Mam tutaj próbeczkę, którą dostałam od Moniki, ale z Moniką mam jakieś tajemnicze połączenie i bardzo często tak bywa, że jak ja sobie coś pomyślę, to ona mi pisze to w komentarzach. A tym razem było tak, że jak sobie pomyślałam o tym, że te perfumy będą w moim zestawieniu, to za kilka dni dostałam od Moniki paczkę, w której zgadnijcie, co było. Nic innego, tylko Happy Spirit. Ale pasuje mi dzisiaj do swetra. Perfumy są z dwa tysiące siódmego roku, czyli najstarsze w tym zestawieniu moim dzisiejszym, a skomponował je Dominique Ropion. I mamy tutaj malinę i gorzką pomarańczę, mamy wiciokrzew, osmantus, drzewo kaszmirowe, bursztyn i piżmo. I te perfumy są lekko owocowe, ale mają w sobie też taką goryczkę. I jak tamte były takie wyciszające, otulające, to te mają w sobie jednocześnie spokój i jakieś takie pobudzenie. A zapach jest radosny, wesoły, w końcu Happy Spirit.
Ale też elegancki. No ale przecież wiadomo, że Dominique Ropion nie zrobiłby po prostu owocowego zapachu. Musi mieć głębię. Musi mieć coś w sobie takiego, co nas zanęci. No to ten nęci. I to są już wszystkie propozycje, które miałam dla Was na dzisiaj. Bardzo jestem ciekawa, jak Wy wybieracie perfumy na dzień pierwszego listopada. Czy to są klasyki, które wybieracie od lat, te same, bo zawsze Wam się sprawdzają? Czy wręcz przeciwnie, testujecie, próbujecie, dajecie różnym zapachom szansę, żeby zobaczyć, jak się zachowują tego dnia. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że jak się przygotowywałam do tego filmu, to sprawdzałam opinie innych ludzi, jakich perfum używają na Wszystkich Świętych i zgadnijcie, co prowadziło w rankingu. Ange en Démon. Nie wiem, czy to ze względu na nazwę, czy ze względu na sam zapach. Chociaż uważam, że zapach by się sprawdził, on by się obronił w ten dzień. Ja mam do niego takie podejście i miłość, i nienawiść. Już parę razy miałam go w koszyku, bo zapach jednego dnia bardzo mi się podoba i uważam, że idealnie do mnie pasuje. A innego dnia nakładam go na siebie i stwierdzam, nie no co ty zwariowałaś, nie będziesz w nim wchodziła, nie pasuje wcale do ciebie. Ze względu na to, że tak mam, to do tej pory go jeszcze nie mam. Czy kiedyś będę miała? Nie wiem, bo robiłam naprawdę już kilka podejść i cały czas jest to samo. Nie mogę znaleźć takiej pory, żeby on mi się podobał kilka dni z rzędu. Ale wiem, że Kasia go ma. Pozdrawiam Cię, Kasia, bo kupowała go ostatnio, pisała mi w komentarzu. No jestem ciekawa, Kasia, czy myślisz tak jak ja, że on by się sprawdził na ten dzień? I to już koniec tego filmu. Mam nadzieję, że dotrwałyście, nie zanudziłam. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Jeszcze Wam tylko chciałam powiedzieć, że najprawdopodobniej następny filmik nakręcę z Robercikiem. Już mam pomysł na temat i na klucz do wyboru zapachów. No, Robercik się zdziwi. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia, buziaki, papa.